Czy jesteś w stanie jeszcze raz zapytać Kasjusza o to, co zapytałeś mnie, mianowicie czym jest Team Króla i tam twoje...
Nie, ja zapytałem, że było mówione, że po walce jak przegra, no to nie będzie tego teamu króla i znika z internetu.
O, właśnie.
A ty mnie zapytałeś... No i właśnie, ty mnie zapytałeś i
Znaczy...
Ja powiedziałem, że jak przegram, a nie przegrałem walki.
zapomniałem o co. Ale werdykt się nie zmienił. Dlaczego? Jak nie przegrałeś? Przecież werdykt jest jeden, pasa nie ma, wygrany jest Norman.
No nie przegrałem walki, bo wszyscy z boksu się wypowiedzieli, że nie przegrałem walki, również włodarze, więc no nie przegrałem tej walki, tylko twój kolega, z którym mefedron wpierdalałeś w hotelu, czyli sędzia Kalosz, po prostu, no wiesz, uznał tak, bo chciał kolesiostwo tam przytrzymać swoje KSW, gdzie jest z pionkiem i dlatego po prostu nie zmienił tego werdyktu.
Chłopie, po pierwsze, to od sędziego Piotra Jarosza to raczyłbym się odsunąć i nie wciągać go w nic, bo to jest
Nie wciągać.
A ja powiedziałem coś o sędzi Jaroszu?
osoba postronna. Po drugie zacznijmy, że za rękę mnie nie złapałeś i nie widziałeś, jak cokolwiek biorę, więc nie rozumiem, skąd takie pomówienia, bo nigdy taka sytuacja nie miała miejsca.
Ja powiedziałem coś o sędzi Jaroszu? No przecież kurwa w hotelu ćpaliście, kurwa, tak jak tam mnie kurwa zapraszaliście, żebyśmy się pogodzili. Więc nie pierdol głupot, kurwa, człowieku.
Chłopie, ja bym ciebie zapraszał, kurwa, tfu, tfu, chłopie.
Siedziałeś wystraszony. Ale dobra, jebać to, chłopie. Bierz sobie w tego nocha, co chcesz, widać jaki jesteś debil, kurwa. Chłopie, mówią ci, że się nie doczepiaj o język polski, No dobra, no.
Stary, debil to jesteś ty, przegrałeś walkę i wmawiasz, kurwa, połowie ludziom na wizji, że ją wygrałeś. No kretyn.
No wygrałem, no.
Debil to jesteś ty, kurwa, i nie wmawia, tylko wszyscy sami się opinię złożyli.
Wszyscy ze świata boksu powiedzieli, że wygrałem. Również Boxdel mówi, że wygrałem.
Stary, ale ty się nie biłeś na zasadach.
No to zapytaj Boxdela, chociaż Boxdel to różnie jak wiatr zawieje mówi, więc no też, no słucham cię, Boxdel.
Ale ty się nie biłeś w żadnym...
Jak uważasz, kto wygrał tą walkę?
Chłopie, a umowę miałeś na co? Umowę miałeś na walkę w boksie na zasadach olimpijskich, czy na co miałeś umowę? Więc odpowiedz sobie sam na to pytanie.
Na zasadach w boksie, no.
Odpowiedz sobie sam na to pytanie. Przypierdoliłeś, Kasia, przejebałeś, zawijasz mandżur, elo.
No na razie to ty zawijasz mandżur i ci dokończę, bo jak to oglądam, no to kurwa chłopie, Saszy chodziło o to, że jesteś piąta walka, kurwa, a jesteś cały czas nisko, a tylko dzięki temu, że Sasza z tobą walczy, to jesteś troszeczkę wyżej.
Stary.
Tak to kurwa zatrzymałeś kartę walk, debilu jebany, więc całuj mu
<laughs> Jestem nisko właśnie przez to, że walczę z nim.
No kurwa, nisko jesteś.
stopy, kurwa, debilu pierdolony i tyle, bo dzięki temu nie otwierasz karty walk, kurwa, bo walczysz z Saszą, więc całuj mu te stopy i zamknij tą mordę i nie pierdol, że ci dla lajków nie zależy, jak kurwa co 10k mówiłeś, jak dobijemy 20k, jak dobijemy 30k, jak dojebijemy 40k, Weź co ty pierdolisz, ty masz wyjebane.
Ale chłopie, zamknij. Zamknij. Chłopie, mi nie zależy. Mam wyjebane na to, ja nie jestem... Ja nie jestem sprzedajną kurwą jak ty.
Wyjebane masz, bo mają w ciebie ludzie wyjebane, debilu pierdolony.
Nie jestem sprzedajną kurwą jak ty.
Kurwo.
Nie nagrywam piosenek, nie świecę jajami w internecie i nie daję bić konia kurwa facetom.
No. Dokładnie, dlatego jesteś zjebem.
Elo.
<laughs> Elo.
<laughs>
Trzymaj się.
No więc słucham cię, Boxdel.
Ja już się na ten temat wypowiadałem.
No ale no dzwonisz do mnie, ja też się na temat Teamu Króla wypowiadałem. Dzwonisz do mnie, więc czekam też na twoją odpowiedź. Kto wygrał według ciebie?
W momencie, gdy byłem pod oktagonem, widziałem, jak Norman wchodzi głową po prostu w ciebie i rzeczywiście dałem się trochę ponieść emocjom na początku z tym rzutem mikrofonem, bo widziałem to tak, jak ty byś wygrał.
No ale ja o to nie pytałem. Ja pytałem o werdykt.
Jest oficjalne oświadczenie na Instagramie FAME MMA TV i przy tym bym został, Kasjusz.
Nie rozumiem ciebie, że oficjalnie.
Nie satysfakcjonuje cię to. No nie chcę już poruszać, stary, tego tematu, bo był to dla mnie, kurwa...
No ale czemu? No dzwonisz do mnie, pytasz, kurwa, któryś raz już o Team Króla, bo zawsze jak ci, kurwa, jakiś tam cage nie idzie, ale tutaj wiedziałem, że ci pójdzie, bo jest Sasza, więc, kurwa, <laughs> będzie blisko mojego rekordu, bo jest Sasza, ale, kurwa, dzwonisz do mnie pytając o to samo, bo na każdym cage'u, czy, kurwa, jak Frajeri z Polakiem było, więc no słucham, no.
Dobra, to odpowiem ci, Odpowiem ci tak, Kasjo. Po twojej walce uważałem, że wygrałeś i nie będę się okłamywać.
No.
Później w momencie, gdy przyszli sędziowie i tak dalej, uznałem, że nie będę się wpierdalał w ten temat i nie analizowałem go już później ani trochę. I no nie chcę mówić, kto wygrał. Dla mnie
A jak byliśmy na zebraniu z sędzią Kaloszem, no to przecież wszyscy uważaliście, że wygrałem ja.
bo sędziowanie było na zasadach inaczej, przez sędziów do MMA i jestem przekonany, że
Ale dobra, ale ja pytam, co ty uważasz? Zobacz, jakie... Ty to jesteś Boxdel, jaki wiatr zawieje. Wczorajszy film, jak widziałem, to co ty, kurwa, nie wiem, tam mu napisałeś pytania i co ma odpowiedzieć?
co, że Wrzosek cię...
Nie no, bo ty jesteś taki jak wiatr zawieje, wiesz. We Wrzoska to ja mam wyjebane, bo dla mnie to jest zwykły śmieć, bo mógł mi na konferencji to powiedzieć, że mam małego siurka, a nie kurwa, tutaj mu ustaliłeś pytania i odpowiedzi i on takie rzeczy pierdoli.
Zaraz będzie pół...
Chuj mu w ryj i tyle, bo na konferencji to z połowy sali szedł z ręką, żeby się przywitać, a tutaj kurwa nagrywać takie gówno. Dla mnie to wiesz to, jeszcze na konferencji jedna z moich bliskich osób mówi tak, nie wiem skąd, ale tak z dupy zaczęła temat i mówi, wiesz co, mi to się wydaje, że Wojtek Gola to taki bardziej jest chorągiewka niż Boxdel. Dobrze, że tego nie skomentowałem akurat, bo ja uważam, że to ty jesteś jak wiatr zawieje. Tam gdzie ci kurwa ten czas lepiej, nie?
A powiedz mi, Kasjo, w momencie, gdy wyszedłem i stanąłem w twojej obronie, I ty też, kurwa, stary, no bo nie, bo było tak, że trzymaliśmy się, kurwa, naprawdę, naprawdę fajnie. No to, stary, w wywiadach potem zacząłeś coś gadać, kurwa, o mnie, że bez sensu, stary, że w ogóle wychodziłem do tego oktagonu i tak dalej. Ja...
No jak gadać, chłopie, dobra. Przecież kurwa, byliśmy na Szwabędzu, czy gdzie wy macie tą siedzibę FAME MMA.
W Swarzędzu.
Siedzieliśmy tam wszyscy, no i kurwa, ja jedyny o tobie jeszcze powiedziałem do Krzysztofa i do Rafała, dobrze pamiętasz to. Ty z Wojtkiem Golą ani słowa nie powiedzieliście na tym zebraniu, a to ja jeszcze cię broniłem, powiedziałem, że pod presją, jak Rafał z Krzysztofem krzyczeli z klatki, żebyś tam powiedział, że protest składacie, to kurwa mówię, że pewnie w emocjach tych powiedziałeś tak, wcale mi to nie pomogło, tylko to powiedziałem, jeszcze cię broniłem do Krzysztofa i do Rafała, a ty mi teraz kurwa mówisz, że to kurwa, a wtedy wszyscy uważaliście, że wygrałem.
Ja pierdolę. Kasjo, przeżywasz to w chuj, nie, stary? Przeżywasz to w kurwę, stary.
Ja nie przeżywam, tylko nie podobają mi się tacy ludzie jak ty, że jak wiatr zawieje, bo potem kurwa prawie lachę zrobiłeś w pałce, nie? Dlatego ja nie szanuję takich ludzi, co już byś się trzymał tego, że kurwa powiedziałeś, odjebałeś, to odjebałeś, to potem idziesz do Normana i prosisz go, a on mówi good girl, a ty się kurwa cieszysz. Jak taka kurwa płaszcza, nie?
No i dobrze,
No.
nie musisz mnie szanować, stary. Nie obchodzi mnie to.
No dla mnie kurwa po prostu, no widzisz, odjebiesz coś, to zamiast wziąć to na klatę, to idziesz i jeszcze z siebie robisz, kurwa, no wziąłeś tak, że poszedłeś, kurwa, prawie lachę pałce zrobić, no.
I wziąłem to na klatę, i wziąłem to na klatę i przeżywałem to przez... I git.
No bo cię kurwa ciśnie od good girl, a ty kurwa siedzisz jak pionek. No, a widzisz, nie pamiętasz tych rzeczy, że na zebraniu kurwa to ja do Krzysztofa i do Rafała mówiłem, że to przez nich ty tak zrobiłeś, kurwa. I powiedziałem to w twarz, bo ja zawsze mówię w twarz, a nie tak jak ty kurwa za plecami tu se kurwa ustalasz tym, tu tym, kurwa i się cieszysz.
Kasio...
No przecież kurwa ten filmik to był widać ten filmik ten wczorajszy, że ty kurwa mu napisałeś pytania i jeszcze odpowiedzi kurwa.
Kasjo...
Ja pierdolę.
Komu?
No temu kurwa, tej małej piździe to mówi, że kurwa nie szanuje takich ludzi, że miałem tylko małych kurwa krasnali. Przecież to będzie największa pizda. Przecież po co on to powiedział? Po to, bo chce kurwa walczyć z królem.
Ja Wrzoskowi...
A jest najmniejszą pizdą wtedy z tych wszystkich, których zlałem, kurwa.
Wrzosek jest...
No, jest najmniejszą i najmniejszą, kurwa, najgorszą pizdą. No a on mówi, że ja biłem, kurwa, maluchów i on te gotow, kurwa. No a przecież po to to mówi, bo chce walczyć, kurwa, z królem. No widzisz, no jaki to jest zjeb, no to kurwa sam sobie pocisnął.
Ja pierdolę. Może się okaże, że do tego pojedynku... Ja osobiście bym chętnie zobaczył taki pojedynek, no ale to już jest kwestia przyszłości.
No chętnie byś zobaczył, no kurwa, przecież po to to zrobiłeś, po to mu napisałeś pytania, kurwa, bo teraz trenujecie razem, to tam, kurwa, dupę liżesz. No i tyle, no.
No dobra, stary, powiem ci szczerze, nie, że Też, kurwa, moim zdaniem nie umiesz się zachować, stary, w tym temacie, nie?
No ty nie umiesz się zachować, bo jak jesteśmy prywatnie, to ani nie mrugniesz, kurwa.
Jak możesz, stary, powiedzieć, powiedz mi, jak możesz, Kasjo, kurwa, nie przerywaj mi, bo mnie to też już wkurwia, że stary, jedyne co potrafisz robić, to dopierdalasz flow, kurwa, te swoje, stary, ciągłą gadkę, przeszkadzasz każdemu, nie pozwalasz się wtrącić, stary.
To trzeba do ciebie zadzwonić, kurwa. Trzeba do ciebie zadzwonić. No.
Ja też mam swoje argumenty, z którymi jakbym wyszedł.
No to mów. No słucham.
No, słuchaj, Kasjo, po pierwsze, to, że trenuję z Marcinem Wrzoskiem, nie oznacza, że faworyzuję go jakkolwiek w ewentualnym przyszłym pojedynku. I nie zarzucaj mi czegoś takiego, bo to jest po prostu nieprawda.
Ale to sobie zaprzeczasz, bo dzisiaj oglądałem jakiś twój wywiad i mówisz, że no jestem stronniczy i nie będę tego ukrywał. To zobacz, jakim ty jesteś hipokrytą.
Ale to co, że nagrałem sobie vloga z Wrzoskiem, Kasjo, że nagrałem sobie vloga z Wrzoskiem, to już, stary, już jestem stronniczy, przecież nagrywałem, kurwa, vloga też z tobą i wtedy ci to nie przeszkadzało.
Zobacz, jakim ty jesteś hipokrytą. To jest normalne, że za nim będziesz. Ale ja nie mówię o tym, ja mówię o całokształcie, wiesz, że kurwa właśnie potem do mnie tam na tych twoich aferkach, że masz żal do mnie i to, ja dzwonię do ciebie i mówię normalnie, przecież kurwa Boxdel wie, że ja nie jestem jakiś wrażliwy, uczuciowy, to co ja miałem ci pisać, kurwa, cię poklepywać, przecież wiesz jak jest, że jest luz, w Szwawędzu, na całym zebraniu całego zarządu powiedziałem tam ty z Golą w ogóle nic nie mówiliście, ja powiedziałem do Krzysztofa, do Rafała, że to ich trochę jest wina, że przez to rzuciłeś, bo chciałeś tak, wiesz, być, o tak kurwa zrobić, że składacie protest.
No i co, to jest, ja to otwarcie gadałem wszędzie w sieci. I dla mnie,
No dobra, a potem idziesz kurwa do Pałki, kurwa tam go płaszczysz się, kurwa on cię nazywa good girl, a ty kurwa nic, siedzisz jak taka fleja. To o to mi chodzi.
no,
Potem widzę ten vlog kurwa z Wrzoskiem i sobie układam w całość i dlatego mówię kurwa, że ty to jesteś tak jak wiatr zawieje. I tyle no. Nie masz swojego zdania, nie umiesz kurwa powiedzieć, być kurwa konkretny. Jak masz coś do mnie, to powiedz kurwa konkretnie, a nie pierdolisz raz tak, raz tak, kurwa.
to zapraszam, dobra, Kasjo, zapraszam cię na Cage'a, pogadamy, bo teraz jest face to face, kurwa, jednego twojego człowieka i kryje piona.
No, no, dobra, nara, no, elo. Elo.
Ja pierdolę, nie.